Aby dodać dokument kosztowy, należy przejść w zakładkę Dokumenty kosztowe, a następnie nacisnąć przycisk po prawej stronie Dodaj dokument kosztowy. Po prawej stronie otworzy się okienko z pustymi miejscami do uzupełnienia. Czerwone gwiazdki oznaczają, że dane pole jest niezbędne do utworzenia nowego dokumentu kosztowego. Pierwszym krokiem jest wybór pliku głównego, jego podgląd będzie widoczny po lewej stronie. Następnie należy uzupełnić numer dokumentu, wybrać rodzaj dokumentu i kontrahenta, wpisać datę wystawienia oraz pozostałe informacje. Jeżeli wszystko zostało uzupełnione prawidłowo, należy nacisnąć przycisk Zapisz, a nowy dokument kosztowy powinien zostać stworzony.